Bimbuła.
Halo?
Halo, dzień dobry.
No, dzień dobry.
E, ja w sprawie tego ogłoszenia gry, Anna e, do ziemniaków.
No, no.
Aktualne to jeszcze?
No, ale ten, ten zielony, ten, ten Vincent, o.
Vicent? No taki, taki bez, bez, bez tego kurwa.
No, ten zielony. No.
E, pan mi powie, to ma taki krótki ten wysięgnik do kipowania, czy
Nie, to wysoko podnosi. Ja od, po tym to ja już otynkował dom. <laughs> Po tym właśnie, po tym koszu. Te burta się od... Burta na skrzynią paletę. Nie właśnie, że to wysoko ładnie podnosi. To jest nasz...
cała skrzynia się unosi, tak?
No, wysoko.
Tak jak, tak jak u, u, przy kombajnie do buraków przyklejne, tak?
No chyba tak. No najpierw się podnosi ten... Yy, ta taśma na pion, a później kosz wychodzi.
Aha.
Tam są dwa siłowniki. No.
Z całym koszem, ta? Do góry idzie.
Siłowniki przy koszu. Co?
Z całym koszem do góry idzie.
Tak, cały kosz idzie na dwa siłowniki, jest te takie grube siłowniki.
No, no, wiem, wiem.
To...
A ten, sprawne to kopie, ile to, to jest dwuredlinowy czy jedno?
Nie, no jest na jedne retinę. To taki jak Anna. Bo Annę kupiłem tak, bo jeździłem za jeżem właśnie do tego. Bo jeż jest, jeż jest właśnie wytarty. No, ale z tego, z tego co tutaj właśnie jeża, żem już prawie załatwił, ale od Bolka podchodzi, trzeba go tylko skrócić.
Aha, i nie pasuje. Aha.
No. Jest tutaj jeż w jednym miejscu za czterysta złotych od Bolka. To znaczy cały do Bolka, ale trzeba go spinki założyć i skrócić. No, ja to do tego jeża już spinki zakładałem, bo już mam drugiego jeża. No, jeden jeż mi pękł i, i, i spinki. Normalnie wszystko podchodzi. Rolki już od Anny też zakładał. Taśmy. <coughs> No.
Bo ja mam problem, kurwa, je, ten. Miałem Grimmę, wie pan?
No.
I to takie, takie kurwa gówno jest, że rozpierdoliło mi się w środku pola i, i chuja, nie, nie mogę do, dokupić części.
Aha.
Je, jak jedna część.
Jest tak, że jest tutaj gość z częściami koło Miechowa. No to jest, no części też są dostępne, niektóre, no, że tak powiem.
Aha.
Do tego cóż.
Kurwa, nowy, nowy Grimmę za sto tysięcy kupiłem i jedną część na taczkach, kurwa, przy, musiałem złożyć, bo się rozpierdoliło. Dziadostwo.
O.
Nie ma to jak polskie sprzęty, panu powiem.
Aha. No ja też Annę właśnie kupiłem okazyjnie.
Nie wiem, no jak, nie, nie wiem, no z takim, z takim kurwa tym wynalazkiem pana to nigdy nie miałem do czynienia, wie pan, i nie wiem, nie wiem, nie jestem pewny, czy to by chodziło. Cho- po- kopał w tym roku?
Ja cały czas tym kopałem przez siedem lat.
Ile, ile pan ma, ile ziemniaczków pan sieje? Sadzi znaczy się.
Yy, dwa i pół hektara do trzech.
E, no to nie jest mało, nie? Ja, ja, ja tam dziesięć mam, ale grymem, grymem miałem kopać, zostało mi kurwa dwa i pół hektara i nie wiem co teraz robić.
No nie wiem. <laughs>
Nie wiem, zaorać to w pizdu to nie, nie wiem.
Powiedz, że masz sąsiadów pierdolniętych i nie chcą ci pożyczyć.
No tego to ja nie wiem.
Tak, takich mam kurwa sąsiadów, co mają kopaczki, wie pan, takie kopaczki zwykłe, co nie zbierają ziemniaków, nawet, nawet kopaczki skurwysyny nie chcą pożyczyć.
Aha.
No to, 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 to chamstwo jest, nie? Dobra, jak, jak coś to się odezwę, nie? Najwyżej.
No dobra.
No, dziękuję, do widzenia. Miłej, mi, mi, miłego wieczorku życzę.
No do widzenia.